Vlogmas dzień dwudziesty czwarty.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.
Hej, dzień dobry, witam się z Wami dwudziestego czwartego grudnia po małej przerwie od vlogowania, ale e, słuchajcie, poczułam, mm, że narzuciłam sobie taką presję nagrywaniem tych vlogów, em, robieniem Instagrama, e, pracą, życiem codziennym, że po prostu e, czułam się przytłoczona i stwierdziłam, że nie chcę robić nic na siłę, bo i tak nie miało to efektów, dlatego e, na ponad tydzień odpuściłam sobie i Instagrama, i YouTube'a i czuję, że e, naprawdę było mi to potrzebne. No i dzisiaj wracam z kolejnym vlogiem, no bo dwudziestego czwartego grudnia nie mogłam sobie odpuścić. E, Vlogi z poprzednich lat, z Wigilii, z przygotowań świątecznych są dla mnie naprawdę fajne, e, sentymentalne, lubię do nich wracać, dlatego dzisiaj e, również postanowiłam nagrywać. Ja niedawno wstałam, zjadłam szybko śniadanie, e, ubrałam się na szybciutko w dres, no i słuchajcie, zmykam, e, jedziemy jeszcze e, załatwić jakieś szybkie zakupy, jedziemy popakować z moją mamą prezenty, e, no i ogólnie zaczynamy e, świąteczne przygotowania. Jest już troszeczkę później, załatwiliśmy wszystko, co musieliśmy, wiecie, takie ostatnie zakupy, skoczyliśmy jeszcze na cmentarz, e, dokupiliśmy to, co było trzeba, no i e, ja po powrocie do domu skoczyłam szybko oczywiście w moją świąteczną bluzę, przygotowałam sobie e, prezenty, które muszę jeszcze popakować. Tutaj przygotowałam sobie już produkty do makijażu, bo zaraz będę się za to brała, e, ale najpierw chyba zrobię sobie włosy, potem dopakuję e, resztę prezentów, no a na końcu e, makijaż. Pokażę Wam też um, moją dzisiejszą stylizację.
Jeśli chodzi o stylizację, to w tym roku na święta przygotowałam sobie dwie rzeczy, czyli tą sukienkę, którą kupiłam sobie niedawno w Reserved. Ona jest teraz taka bardzo, wiecie, popularna, na pewno gdzieś ją widziałyście, jest dostępna w różnych kolorach. Ja wybrałam sobie taki beżowo-srebrny. No a tutaj, słuchajcie, mam koszulę, którą kupiłam już jakoś na początku sezonu w Sinsayu, biała, w takie fajne em, świąteczne jamniki. Myślę, że naprawdę jest bardzo em, taka urocza, no a przez to, że jest biała, no jest to koszula, jest dość elegancka. No a do kompletu mam jeszcze, co prawda nie z Sinsaya, te są już z Pepco, takie skarpetki również w świąteczne jamniki. No i ostatecznie zdecydowałam, że tą sukienkę ubiorę sobie dzisiaj na Wigilię, a w koszulę wskoczę sobie jutro w pierwsze święto.
Jeśli chodzi o makijaż, to słuchajcie, ja nie kombinuję. E, używam moich sprawdzonych produktów, tutaj mojego ulubionego podkładu z Bell. Kupiłam sobie też ostatnio nowy, ale nie jestem e, co do niego pewna, więc chciałabym raczej iść w takiego, e, wiecie, w takie sprawdzone produkty. Tu tutaj mam sypki puder, mój ulubiony bronzer z, również z Bell. E, mam dwa rozświetlacze, bo jeszcze nie wiem, którego akurat sobie użyję. Dzisiaj chciałabym sobie taki zrobić, e, może trochę mocniejszy glow ewentualnie. E, no i na usta zamiast nudziaka daję sobie taki troszeczkę bardziej
e, różowy kolor. Później Wam go pokażę. Tutaj mam jeszcze mm, konturówkę do kompletu.
Jeśli chodzi o włosy, to słuchajcie, u mnie standard e, jak co roku, po prostu loczki. Ja w takiej fryzurze czuję się najlepiej e, i zawsze na każdą okazję mm, taką sobie też e, wybieram.
Włosy mam już wstępnie zrobione. Słuchajcie, ja mam takie coś, że zawsze kiedy są jakiekolwiek święta lub e, urodziny, czy też ważne wyjścia, to pomimo tego, że moje włosy zawsze robione są w taki sposób, w taki sam sposób, coś mi nigdy z nimi nie gra. No i dzisiaj oczywiście jest Wigilia i e, też coś mi się tutaj nie układa. Później przed wyjściem sobie jeszcze je e, na pewno poprawię. E, tymczasem lecę e, pakować do końca prezenty.
Christmas is coming, yeah. Start sending your letters off to Santa.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset is just.
Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami dwudziestego piątego grudnia. Wczoraj w Wigilii już e, nic, wiecie, nagrywałam, ale już się do Was nie odzywałam, bo nawet nie miałam kiedy. E, dzisiaj byłam u moich rodziców, niedawno wstałam. E, no i teraz idę, słuchajcie, wskoczyć sobie w moją świąteczną piżamkę.
Stylizację na świąteczny poranek gotowa. Mam tutaj moją mm, piżamkę taką z kłopouchem świąteczną. No i oczywiście skarpetki.
Ja jestem już po porannej pielęgnacji, ale jeszcze nie nakładam makijażu ani ładnie się nie ubieram, ponieważ wskoczyłam dopiero w moją świąteczną piżamkę. Świąteczne poranki spędzamy zazwyczaj w piżamach, oglądamy sobie jakieś świąteczne filmy, jemy śniadanko, no i dopiero później przyjdzie czas, aby mm, zrobić sobie makijaż i ubrać się tak, wiecie, bardziej elegancko. Dzisiaj również e, nigdzie się nie wybieramy, ponieważ moja siostra e, niestety jest chora, ma gorączkę, e, więc niestety biedna leży i nie będzie mogła wyjść z domu, dlatego e, myślę, że po prostu spędzimy ten dzień e, tak leniwie, obejrzymy sobie jakieś filmy, trochę pojemy, no wiecie jak to w święta.
Co mówiłaś, gdzie on był?
Dino.
Ale co, nie narysowałaś go Mikołajowi na liście i ci przyniósł, a go chciałaś?
Wow.
A co rysowałaś Mikołajowi?
E, to piekarnię.
A, tą piekarnię i też ci przyniósł?
No.
Wow, to pobawimy się później, co?
A domek?
Ja nadal w piżamie, słuchajcie. E, pochłonęło mnie oglądanie świątecznych filmów, no i przyznam się, <laughs> że nawet chwilkę się zdrzemnęłam, e, bo tak mnie złapało spanko, mam nadzieję, że nie będę chora. E, no ale poprzerabiam sobie teraz troszeczkę e, vloga, no i wtedy e, lecę się ubrać, bo niedługo muszę też wyjść z domu. W tle skończył się kolejny świąteczny film, ale powiem szczerze, że w tym roku nie postarali się w telewizji, naprawdę mało tych filmów leci, mały był wybór. Ja wzięłam sobie laptopa, no i zaraz zgrywam sobie pliki i zaczynam edytować vloga z Wigilii. Zrobiłam sobie lekki makijaż tymi samymi produktami co wczoraj, ubrałam moją białą e, świąteczną koszulę, no i słuchajcie, jestem gotowa. E, posiedzę jeszcze chwilę, coś sobie zjem, poobrabiam Wam tego vloga, no a potem e, ruszam jeszcze w odwiedziny. Wczoraj na Instagramie złożyłam Wam e, życzenia, coś <laughs> ktoś mnie tutaj zaczepia, słuchajcie. E, złożyłam Wam wczoraj na Instagramie życzenia świąteczne, dlatego jeśli mnie tam nie obserwujecie, to zapraszam serdecznie, bo mamy tam po prostu szybszy i częstszy kontakt. E, ale chciałabym to zrobić tutaj e, również dla osób, które no, nie obserwują mnie na Instagramie. E, życzę Wam wesołych świąt, przede wszystkim spokojnych. Mam nadzieję, że fajnie spędzacie czas z rodziną. Dużo zdrówka, e, pełnych brzuchów. Słuchajcie, dajcie mi znać, e, jak spędziłyście te święta, e, czy może dostałyście jakieś prezenty. E, z chęcią poczytam. Tymczasem z tego miejsca chciałabym się z Wami pożegnać. Mam nadzieję, że moje vlogmasy w tym roku Wam się spodobały, pomimo tego, że nie było ich zbyt dużo, bo niestety już później nie wyrabiałam, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku również będzie mi dane tutaj nagrywać. Dajcie mi znać, co myśleliście, jak podobały Wam się moje vlogi i widzimy się w kolejnych filmach. Buziaki, pa pa!